Snow is gently falling. We keep busy until late, 'cause tomorrow keeps on calling, and the red man will not wait.
Halo, halo, siema, siema, witamy we Vlogmasie numer dwanaście, dwunastego grudnia.
Siema, siema.
Dzisiaj piąteczek, dosyć późno, połowa, połowa grudnia, połowa Vlogmasów, bo to do dwudziestego czwartego się odbywa, no.
Połowa już. Tak, połowa vlogmasu. Mhm.
I my dzisiaj piąteczek i głodni po pracy idziemy na poszukiwania restauracji, gdzie nie trzeba zrobić bookingu i żeby były miejsca i coś podjeść, bo dzisiaj może być ciężko w piątek.
Mm.
Także do zobaczenia później. Zrobimy wam jeszcze jakieś tam przebitki, pewnie z tego, co będziemy jeść. I raczej do zobaczenia później już w domu przy kalendarzach.
Merry Christmas!
Już powróciliśmy, byliśmy w Home Bargains. Kupiliśmy taką bombkę, ale ja wpadłem na pomysł, że wykorzystamy ją jako gwiazda, bo ona taka fajna trzy D i świecąca, błyszcząca. Wykorzystamy ją jako tak gwiazdę na choinkę. Jeszcze nie wiem, jak to zamontuję, jak to przyczepię, ale jakoś to zrobię. Kupiłem jeszcze to dla kota, to dla kota. W ogóle zobaczcie, jaką reklamówkę mam. Aero. Grinchowe żelki. I ciasteczka.
<laughs> Mega reklamówka.
To jest reklamówka. Dwa funty. Dobra.
Nice.
Ho, ho, ho. No i co? Bierzemy się za ka- Aż ty gnoju.
Próbujemy. Próbujemy. Puść to kusia. Proszę.
Co to za piłka?
Aero.
No to puste w środku.
Mm-mm.
A krem ma?
Nie. Nie wiesz, jak wygląda aero?
No. Ho, ho, ho.
Ho, ho, ho.
Dobra, który pierwszy? Rytuał.
Rituals.
Eee.
Trzeba zapalić światełko.
Lampeczki, czekajcie.
Mm-hmm. Jeszcze dla mojego Lukusia.
To daj mu w międzyczasie, o, ja tutaj bajerki odpalam.
Który dzisiaj?
Happy Holidays. osiemnasty. Żartuję, dwunasty.
Dwunasty.
To dwa naraz. Dzisiaj też najedzeni, to wiecie, jak to człowiek się nażarł, to leniuch.
Loki!
Dwunastka. Wow! Coś dużego.
Coś chyba największego jak do tej pory, prawda?
Mhm. Chyba że pusty karton w środku.
Mm.
Ale oby nie. Masz, Lokuś. Jedz. Dobra, ja otwieram, tak?
No, otwieram.
Co to jest? Foaming Shower Gel.
Znowu pianka?
O, to pe- pełnowymiarowa.
Uuu! O, to jest ta! No, chciałam ją kupić, pamiętasz?
Jakieś velvety foaming shower. Sandalwood and vanilla.
Mhm.
Czyli takie jak perfumy trochę.
Super, w końcu coś, czego jestem zadowolona w stu procentach.
Drzewo sandałowe, wanila. No.
Duże, fajne, pełnowymiarowe.
Tak, w końcu dali, w końcu dali coś dobrego.
Nice. Ale ładne opakowanie w ogóle.
Lokuś, co ty tam szamisz? Tak, tak. No to teraz dzisiaj się postarali.
Dzisiaj świetne.
Hotel Chocolat.
Świetne.
Numer dwanaście. Tu się chyba to już tak rozwaliło, dobra, nieważne.
Nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj.
Szukaj, Lokuś, tu.
Co ty, Lukusiu, wołasz?
Jedz. Ty już zjadłeś? Ty odkurzacz.
Milki.
Czekoladowa, tak? Ile procent?
Milki pięćdziesiąt procent.
pięćdziesiąt. A, czyli taka zwykła, oryginalna.
Dobra.
Kolejny kalendarzyk załatwiony. Dobra. I tutaj może odsuńmy to.
Tu połóżmy.
To.
Połóżmy tu na razie.
To. I to tamto, siamto. Wjeżdża gigant. Ja tak siedzę, że ja wszystko zasłaniam. No i wjeżdża gigant. Pyk go na, na glebę. O, z, zbutować parę butów.
Ja otwieram.
No, tutaj. O, też coś takiego dużego. O. No, dzisiaj będzie pojedynek gigantów.
Takie coś.
Numerek dwanaście. Tam nie widać.
O nie jest.
O. I tutaj mamy zapałki.
Zapałki. Ale ładne. Ładne zapałki.
Wiecie za co trzy-, wiecie za co trzymają się podpalacze?
Uważaj, kotku.
Zapałki. No to co?
No dzisiaj wygrywa Ritual.
No dzisiaj chyba pierwszy raz
Pierwszy raz, tak, dokładnie.
Rituals wygrał. No zobaczcie, pełnowymiarowa pianka, żel pod prysznic, pianka, żel taka, tak?
To jest, a.
To jest pianka.
Foaming shower gel, czyli pieniąca się, pieniący się żel pod prysznic, dosłownie, bo tak zawsze nie wiem, co to jest. O, Lokuś, co tu przebiegłeś dupskiem, świecisz.
Pianka. Pozdrawiamy sama.
Pianka.
Pozdrawiamy Sama.
Ta, jego ulubione polskie słowo. I zapałki. No dzisiaj, dzisiaj, proszę Państwa, pierwszy punkt dla Rituals.
Pierwszy raz pokaż te zapałeczki, ale świetnie, bo akurat
Brawo Rituals. No, ba.
zapałki w szkle.
No, świetnie, akurat się nam przydadzą, tak nie?
Nie no, przydadzą się, dlatego że mówiłam wczoraj, że już ta zapalniczka ledwo co działa.
Siedzimy, siedzimy sobie tak. Aha, no to dobrze.
Także świetnie.
Dobra, już myślałem, że to idziemy w sarkazm i już chciałem pojechać, ale...
Nie. Mają, proszę Państwa.
<laughs>
Nie rób. Baba. Dobra, koniec. Koniec.
My się bardzo lubimy.
Bardzo cię kochamy. Hmm. Dobrze. Super rzeczy.
No, dzisiaj głupawka. O! I ktoś mi schował jeszcze, zobaczcie, oprócz tamtych zakupów.
A, to ja.
Patrzcie, jakie kupiliśmy łyżwy. Bo my ostatnio, jak widzicie w każdym intro, <laughs> zostaw moje łyżwy. To byliśmy na łyżwach i to było pierwszy raz w życiu e, razem i w ogóle ja byłem pierwszy raz w życiu na łyżwach i dlatego kupiliśmy sobie na choineczkę takie łyżwy, jako taka pamiątka.
Pierwszy raz razem.
A to z ceną dałaś?
No co no jeszcze jest, dopiero to powiesiłam.
Głupawka bierze już.
Mi też coś bierze mi.
Najadłem się do pełna, pod korek, już brzuszek pełny, zadowolony, już głupawka, żarciki mi się zaczynają.
Tak. Mhm.
No dobra, tutaj to Loki się dobierze do tego, może gdzieś wyżej.
Wiem, wiem, zaraz.
No to co, my uciekamy. Dzisiaj też tak na szybko, no bo ży- życie...
Nie na szybko, byliśmy zjeść.
No ale to tak szybko nagrałem, bo tam bardzo ciemno, bo tam wszystkie ściany są czarne, wszystko jest ciemne, tak kamera nie, nie łapie za bardzo.
Ciemno, tak. Klimatycznie ogólnie, ale ciemno do nagrywania.
No i bardzo ciemno, jeszcze bardzo głośno leciała muzyki świąteczne, no to one mają prawa autorskie, więc też nie mogę zbytnio dodać tego.
Mm.
Nie mogliśmy tam nic opowiedzieć, pogadać, ale wyżerka była świetna.
No, zawsze tam dobre jedzonko.
No, na, na dużo, dużo, dużo. Ten mój, mój hamburger to taki napakowany był.
Co tam jest w środku?
To ja już nawet nie pamiętam.
Camembert. Jest taka świąteczny, co nie?
Dużo. Ale napakowany taki pulet ten było coś, beef, pulet beef było.
Mhm.
To smash taki chyba był burger, nie wiem.
Camembert, chyba żurawinka.
Czy to pulet, to nie jest smash.
Nie, pulled beef?
Nie. No.
Czyli szarpana.
Aha, to nie jest smash, no.
No to nie.
I ten, no i na żarty zadowolony, i na żarty, i na żarty nie bierze.
I na żarty.
<laughs> Dobra, e, żegnamy się z wami.
Boże. Okej, to wszystko.
Subskrypcja, komentarz i like. Kto według was dzisiaj wygrał, ale no myślę, że nikt nie powie, że zapałki wygrały, nie?
Nie wiadomo. Myślę, że to dzisiaj przetestuję na pewno.
No tak, no fajnie, prezencik, nie? Ale tak sobie myślisz, kalendarz, dziewięćset złotych, bum, zapałki.
A ty dzisiaj do mnie rano jeszcze mówiłeś. No, dzisiaj już połowa, oczekuję czegoś fajnego.
Że coś fajnego, no. No tutaj dali, tak pomyśleli w połowie, bo dwadzieścia cztery dni się otwiera kalendarz, no to w dwunastce coś tam sypnęli.
Mhm, mhm.
Ale ci dali, no zapałki, no główienko zapałki, komu to potrzebne, ale, ale ogólnie rzecz, rzecz biorąc, tak podsumowując cały kalendarz otwierania do dzisiaj, no to ten no niszczy tego, nie?
Ale fajnie w szkle.
Bo tu same próbeczki, a tu już kilka dużych rzeczy było.
No, dziewię- porównując to dziewiętnaście pełnowymiarowych, dwa.
No.
To jest dopiero pierwsza rzecz, która była pełnowymiarowa.
Trzy. No. Trzy są tutaj pełnowymiarowe, no.
A trzy, tak? Okej, to może też był krem pełnowymiarowy. Na początku.
Nie, nie było jeszcze.
Był krem do rąk, pamiętasz?
To mały był taki.
dwieście gram. To jest normalne, mi się wydaje.
Mi się wydaje, że to mały. Wiecie co? Ten, ja wam powiem teraz szczerze, ten kalendarz Rituals, jak ktoś chodzi do Rituals i robicie zakupki, to wygląda tak, że jak wydacie trzydzieści pięć czy tam czterdzieści funtów, u nas jak trzydzieści pięć funtów wydacie w sklepie, to zawsze przy kasie wam dają jakiś mały gratisik, taki na odczep się prezencik.
Tak. U nas trzydzieści pięć funtów. No, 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 no.
I wszystkie te na odczep się prezenciki są w tym kalendarzu.
Tak.
Dosłownie.
Tak to wygląda, prawda?
Plus, plus, no już widzę plus to. Coś tam jednak wsadzili, ale takie reszta to są takie małe rzeczy. Czy ja wiem, czy to się tak opłaca?
No, taka mała świeczuszka za sto czterdzieści funtów.
No, ja już bym chyba wolał sobie kupić normalnie, iść tam, wziąć te sto czterdzieści funtów.
Coś tam kupisz.
Miałbym trzy jakieś mega świeczki i jakieś tam coś jeszcze.
Ile było to? To było dosyć drogie, około pięćdziesiąt sześćdziesiąt, a to jest naprawdę bardzo fajne.
Nie pamiętam, pięć dych? No to kup... I to na cztery miesiące luzem sobie stoi.
Więcej.
Tak, no cztery, pięć, do pół roku pani mówiła.
Do sześciu miesięcy to będzie tak.
No to kupujecie sobie taki jeden i jesteście zadowoleni, i świeczkę do tego za dwie dychy i jeszcze ta, i, i pięć dych w kieszeni, czy tam ile, zależy co kupicie i wydacie.
Mm. Jeszcze macie... Przestałam. Nie wiem, ile taka pianka kosztuje. Myślę, że około dwudziestu funtów.
Co? To żel pod prysznic?
Czy nie? Czy nie? Czy przesadziłam?
No nie wiem, ja bym takiego czegoś nie kupił za dwie dychy nigdy w życiu.
Podasz mi telefon? Ja sprawdzę na szybkości.
Proszę. To ładnie odklejone ceny, jak pianka, pianka do mycia dupy dwadzieścia funtów.
E, mam aplikację. Nie wiem. Poczekaj, daj mi zobaczę.
To, ej, to nie jest twoje jedzonko, to jest czekolada. Tu polujesz na to? A, bo ja go tutaj już poczochrałem, rozjuszyłem. O, zobaczcie.
Jak to się nazywa? I tu.
O. O ty. Ty wariacie. No. O, boksował się będzie tak.
A nie, przesadziłam.
Ile?
dwanaście dziewięćdziesiąt.
dwanaście. No i tak drogo, nie? Ile żel pod prysznic kosztuje tak normalnie?
Trzy funty.
Trzy funty, no. Taki.
Spoko już.
No to czterokrotność płacisz.
Przesadziłam z tymi dwudziestoma, nie wiem, co mi odwaliło.
No, ja za dwadzieścia funtów to już naprawdę grubo, nie? To, to już chyba nie wiem co, naprawdę.
No to teraz wiem, że...
Oj, przepraszam, Loki, kolejna FIFA pod oko. Jezu, ty co się z nami masz? Biją cię, przemoc w domu. Proszę nie zgłaszać na niebieską linię. To przypadkiem wszystko się dzieje.
Nie, nie nawalamy kota.
Teraz tak mam takie, że to jest za dwanaście funtów i tego tak mało się postarali, a gdzie reszta pieniędzy?
No, a reszta same gratisy.
Które był warty?
Trudno.
Myślałam, że chociaż z dwie dyszki.
Dobra, nie, tam nie ma co narzekać.
No nie, ale ogólnie no porównując z tym wygrywa.
Zawsze tak. No to ja tylko tak właśnie, tylko dlatego tak jakby narzekam, żeby porównywać, nie?
Bez hejtu. Po to my to robimy, żeby porównać i...
Tak, żeby sobie porównać, a tak naprawdę to i tak spoko masz prezencik. Ja jakbym tak naprawdę miał to wziąć, wziąć i przeczytać, co tam jest, na pewno bym tego nie kupił, a po prostu kupujesz, bo to jest cała ta magia w tym, że nie wiesz, co będzie, że niespodzianka.
No ja też, też nie patrzyłam, co jest w tym.
Cała magia w niespodzianki. Tak, dlatego kupujcie ludzie kalendarze adwentowe, fajna rzecz. Codziennie się cieszysz, wstajesz rano i już mówisz, ciekawe co dzisiaj, nie?
Prezencie. Mhm.
Ech, mały dziadu. Nie, nie, już fifkę dostałeś pod oko, starczy. No to co? Żegnamy się z wami. Zapraszamy jutro na kolejny, jutro trzynasty.
Codziennie.
Pechowy czy szczęśliwy w kalendarzach? To się okaże.
Dzisiaj byłby pechowy, ale jest dwunasty.
Tak. No nie, ten był spoko.
Bo gdyby dzisiaj był trzynasty, piątek, byłby pechowy, może.
Dobra, do zobaczenia.
Do zobaczenia. A!
FIFA, kolejna FIFA pod oko.
Boże.
Nie zgłaszajcie na niebieską linię. To wszystko przypadkiem.
Lokuś.
Tylko jak zupę przesoli.
Lokuś, atak.